Maksymalizacja męskości i kontrolowanie energii seksualnej może być łatwiejsze, niż myślisz. W tym filmie podzielimy się sekretami, które wyniosą Twoją moc na szczyt i w pełni pokierują Twoim nasieniem. Kiedy nauczysz się kontrolować swoje zmysły, przekroczysz granice swojego ciała. Czy jesteś gotowy? Te sekrety zawierają niesamowite techniki, które znają tylko nieliczni ludzie. Moi drodzy widzowie, wzmacnianie swojej seksualności to podróż mentalna, a nie tylko fizyczna. Czy jesteś gotowy poznać nieznane tajemnice, aby dogłębnie poznać siebie i swoje pragnienia? W tym filmie odkryjesz, jak zwiększyć swoją energię seksualną i kierować nią zgodnie ze stoicką filozofią. Bądź gotów. 99% ludzi nie zna tych metod, które wyjaśnimy. Pierwsze ciało jest odzwierciedleniem twojego umysłu. Jak zwiększyć siłę fizyczną? Twoje ciało jest zwierciadłem twojego umysłu i duszy. Twoja moc seksualna jest najbardziej oczywistym odzwierciedleniem tej integralności. Zdrowie fizyczne i energiczne ciało bezpośrednio wpływają na twoje życie seksualne. Jednak nie ogranicza się to tylko do siły mięśni i wyglądu. Będąc w harmonii umysłu i ciała, twoja atrakcyjność seksualna i wydajność wyniosą się na szczyt. Dbanie o siebie, zdrowe odżywianie, regularne ćwiczenia, a zwłaszcza nauka radzenia sobie ze stresem, to kamienie węgielne zwiększania energii seksualnej. Co ważniejsze, twoje przygotowanie mentalne. To, jak postrzegasz siebie, twoja pewność siebie i jasność umysłu pogłębiają twoje doświadczenia seksualne. Szczególnie zajęcia takie jak sport i medytacja zapewniają integralność ciała i umysłu. Pomaga to promieniować nie tylko energią fizyczną, ale także energią duchową. Te małe zmiany w twoim życiu z czasem zwiększą twoje pożądanie seksualne i wzmocnią chemię między tobą a twoim partnerem. Dokonanie zmiany, nad którą się zastanawiasz, jest w rzeczywistości tak proste. Kiedy wzmocnisz się fizycznie i psychicznie, zmiana w twoim życiu seksualnym stanie się widoczna. Pamiętaj, że prawdziwy pociąg seksualny pochodzi z pełni duchowej, a nie tylko fizycznej. Drugiego, odkryj moc wewnętrznej równowagi. Pogłębij swoje połączenia mentalne i emocjonalne. Prawdziwa satysfakcja seksualna nie ogranicza się wyłącznie do aktów fizycznych. Daleko poza tym, duchowe i emocjonalne powiązania stanowią podstawę twojego życia seksualnego. Twoja wewnętrzna równowaga, zdrowie emocjonalne i spokój psychiczny decydują o tym, jak doświadczasz swojej seksualności. Stresujące życie, ciągłe zmartwienia i tłumione emocje bezpośrednio negatywnie wpływają na twój popęd seksualny i wydajność. Dlatego, aby pobudzić swoją seksualność, najpierw musisz uspokoić swoją duszę i umysł.
W tym celu możesz oczyścić swój umysł i zapewnić równowagę emocjonalną za pomocą technik takich jak świadomość i medytacja. Kiedy pogodzisz się ze sobą emocjonalnie i osiągniesz spokój wewnętrzny, znajdzie to odzwierciedlenie nie tylko w twoim życiu seksualnym, ale we wszystkich obszarach życia. Jednym z najskuteczniejszych sposobów wzmocnienia więzi z partnerem jest nawiązanie połączeń mentalnych. Zamiast skupiać się wyłącznie na przyjemności fizycznej, osiągnięcie duchowej i emocjonalnej harmonii przeniesie twój związek na głębszy poziom. Ta harmonia pomoże w naturalny sposób zwiększyć twoje pragnienia seksualne i stworzyć bardziej namiętną więź z partnerem. Pomyśl o tym, jeśli jedność fizyczna to tylko smak posiłku, harmonia duchowa i mentalna to prezentacja i zapach tego posiłku. W pełni satysfakcjonujące życie seksualne jest możliwe, gdy osiągniesz satysfakcję duchową. Zainwestuj więc w swoją wewnętrzną równowagę. Aby głęboko zgłębić swoją seksualność, musisz najpierw zrozumieć siebie, zbadać swoją duszę i uleczyć rany emocjonalne. Ten proces sprawi, że nie tylko twoje życie seksualne, ale całe życie stanie się bardziej znaczące. Trzeciego, zwiększ swoją atrakcyjność seksualną, sposoby na fascynację swoją energią. Pociąg seksualny nie zależy tylko od wyglądu fizycznego, jak się uważa. Prawdziwe przyciąganie leży w twojej energii, twojej postawie i aurze, którą emitujesz. Kiedy wchodzisz do swojego pokoju, ludzie odwracają się w twoją stronę nie tylko ze względu na twój wygląd, ale także ze względu na energię, którą emanujesz wokół siebie. Jak więc zwiększyć tę siłę przyciągania? Pierwszym krokiem jest zwiększenie pewności siebie, ponieważ ludzi przyciągają ludzie, którzy są pewni siebie. Pewność siebie jest jednym z kamieni węgielnych pociągu seksualnego. Szacunek i miłość, które odczuwasz do siebie, są twoją najpotężniejszą bronią odbijającą się w świecie zewnętrznym. Dlatego najpierw musisz poznać swoją wartość. Ale na tym nie poprzestaniemy. Musisz nauczyć się używać języka ciała, aby zwiększyć swoją siłę przyciągania. Drobne szczegóły, które dotykają ludzkiej podświadomości, są najskuteczniejszymi sposobami tworzenia pociągu seksualnego. Kontakt wzrokowy, lekki uśmiech, swobodna postawa. Wszystkie te drobne sygnały zaczynają przyciągać do ciebie drugą osobę, a ona tego nie zauważa. Oprócz atrakcyjności fizycznej, dużą różnicę robi także możliwość odwoływania się do umysłu drugiej osoby. Twoje poczucie humoru, łamigłówki i sposób, w jaki używasz słów, sprawiają, że spędzanie z tobą czasu jest bardziej atrakcyjne. Pociąg seksualny to gra zarówno fizyczna, jak i psychiczna.
Jeśli chcesz zwyciężyć w tej grze, musisz nauczyć się kierować swoją energią i wysyłać odpowiednie sygnały. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, możesz zapoznać się z tym artykułem. Czy wiesz, co kobiety naprawdę podziwiają w mężczyznach? W tym filmie odkryjesz trój ukryte fakty, o których większość mężczyzn nie ma pojęcia. Jeśli chcesz przyciągnąć uwagę kobiet i być naprawdę atrakcyjnym w ich oczach, te wskazówki są dla ciebie. Obejrzyj wideo już teraz i znajdź drogę do kobiecych serc. Dzięki postawie i energii przemawiającej do podświadomości ludzie nawiązują z tobą głębszą i emocjonalną więź. Ta więź nieuchronnie wpływa na twoje życie seksualne. Do tego stopnia, że ta energia jeszcze bardziej wzmacnia więź drugiej osoby z tobą i tworzy nie tylko fizyczne, ale także emocjonalne i duchowe przyciąganie. Pamiętaj, że prawdziwe przyciąganie jest wyrazem twojej wewnętrznej energii. Czwarta sztuka sekretnego dotyku. Strategia maksymalizacji przyjemności seksualnej. Doświadczenie seksualne to nie tylko fizyczne zjednoczenie, ale także wyjątkowa podróż, podczas której spotykają się dotyki, doznania i energie. W tej podróży magia i siła dotyku są jednym z najważniejszych czynników decydujących o jakości związku. Właściwe dotknięcia podniecają zarówno ciebie, jak i twojego partnera, emocjonalnie i fizycznie. Odkrycie sztuki dotyku jest jednym z kluczy do maksymalizacji przyjemności seksualnej. Jak zatem efektywniej wykorzystać siłę dotyku? Pierwszym krokiem jest zrozumienie partnera. Sposób odczuwania dotyku i punkty wrażliwości każdej osoby są inne. Dlatego różnorodność dotyku jest najważniejszym elementem, który pogłębi waszą więź seksualną. Możesz sprawić, że twój partner poczuje się bezpiecznie dzięki lekkiej pieszczocie, głębokiemu masażowi lub po prostu drobnemu dotykowi. Takie subtelne dotknięcia nie tylko zwiększają przyjemność fizyczną, ale także ustanawiają więź emocjonalną. Dotyk to sekretny język seksualności. Badanie ciała partnera, zrozumienie, które obszary sprawiają mu przyjemność i odpowiednie dotykanie tych obszarów sprawi, że twoje doświadczenia seksualne będą wyjątkowe. Najważniejsze jest jednak to, aby się nie spieszyć. W sztuce dotyku jednym z największych sekretów jest cierpliwość, wyczucie chwili i zwracanie uwagi na reakcję partnera. Koncentrując się na mowie ciała i energii drugiej osoby, możesz stworzyć głębokie połączenie poprzez dotyk. Dzięki temu dotyk to nie tylko fizyczny gest, ale także jeden z najskuteczniejszych sposobów okazania drugiej osobie zainteresowania i zaangażowania. Przyjemność seksualną odczuwa się w pełni poprzez pobudzenie nie tylko ciała, ale i duszy. Zatem nauczenie się sztuki sekretnego dotykania będzie miało ogromne znaczenie w twoim życiu seksualnym. Piąta siła pewności siebie. Wszystko się zmienia, gdy jesteś pewny siebie.
Największy sekret Twojego życia seksualnego kryje się w sile pewności siebie. Twoja wiara w siebie i akceptacja swojej seksualności bezpośrednio wpływa nie tylko na Twoje wyniki w łóżku, ale także na wszystkie relacje w Twoim życiu. Brak pewności siebie może osłabić więź między Tobą a partnerem, a także stłumić poczucie przyjemności seksualnej. Dlatego nabycie seksualnej pewności siebie jest podstawowym warunkiem pełnego doświadczenia seksualności. Osoba pewna siebie swoją energią, postawą i słowami tworzy wokół siebie pole przyciągania. Jak zatem zdobyć tę pewność siebie? Pierwszym krokiem jest akceptacja własnego ciała i seksualności. Kiedy pogodzisz się ze swoim ciałem i uwewnętrznisz swoją tożsamość seksualną, w naturalny sposób odbija się to na świecie zewnętrznym. Pamiętaj, nikt nie jest doskonały, ale akceptacja siebie takim, jakim jesteś, jest twoim największym źródłem atrakcji. Co więcej, seksualna pewność siebie to nie tylko kwestia wyglądu fizycznego, ale także przygotowania psychicznego. Twoje myśli, lęki i niepokoje bezpośrednio wpływają na twoją sprawność seksualną. Dlatego ważne jest, aby pokonać bariery mentalne, aby zwiększyć swoją pewność siebie. Im silniejszy i pewniejszy siebie jesteś psychicznie, tym skuteczniejsze będzie twoje działanie w życiu seksualnym. Dzielenie się swoimi oczekiwaniami i pragnieniami, szczególnie poprzez otwartą komunikację z partnerem, to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie seksualnej pewności siebie. Seksualna pewność siebie przynosi korzyści nie tylko w łóżku, ale w każdym aspekcie życia. Wykazujesz także pewność siebie w życiu biznesowym, relacjach społecznych i rozwoju osobistym. Posiadanie swojej seksualności pozwala poczuć się wzmocnionym i stworzyć głębszą więź ze swoim partnerem. Zwiększ swoją pewność siebie i przejmij kontrolę nad swoją seksualnością, ponieważ kiedy nabierzesz pewności siebie, wszystko zacznie się zmieniać w twoim życiu. Szósta podróż w głąb stoicyzmu. Jak kierować swoimi pragnieniami seksualnymi? Chociaż pragnienia seksualne mogą wydawać się trudne do kontrolowania, w rzeczywistości można nimi kierować poprzez dyscyplinę umysłową i wewnętrzną świadomość. W tym momencie stoicyzm oferuje ci potężną mapę drogową. Stoicy filozofowie zalecają raczej zrozumienie i kontrolowanie pragnień, niż bycie ich niewolnikiem. Kiedy zastosujesz tę filozofię w swoim życiu seksualnym, możesz zarządzać swoimi pragnieniami w zdrowszy sposób i lepiej zrozumieć siebie i swojego partnera. Stoicyzm uczy, aby nie tłumić pragnień seksualnych, ale trzymać je pod kontrolą i świadomie nimi kierować. Zamiast pozwalać, aby zdominowały cię pragnienia, musisz zrozumieć ich naturę i konstruktywnie wykorzystać te impulsy. Medytacja, techniki oddechowe i uważność mogą pomóc skierować energię seksualną we właściwym kierunku.
Dzięki tym metodom możesz nie tylko lepiej zrozumieć swoje pragnienia, ale także sprawić, że Twoje życie seksualne będzie bardziej satysfakcjonujące, zachowując równowagę emocjonalną. Pamiętaj, że seksualność jest naturalną częścią życia, jednak doświadczana w sposób niekontrolowany może powodować niezadowolenie. Zarządzanie swoimi pragnieniami seksualnymi jak stoicy zapewni większą satysfakcję i równowagę w życiu seksualnym. Zrozumienie, kierowanie i maksymalne wykorzystanie swojej seksualności jest produktem zarówno mentalnej, jak i fizycznej podróży. W tym filmie szczegółowo omówiliśmy różne sposoby stymulowania swojej seksualności. Nauczyłeś się kierować swoimi pragnieniami seksualnymi poprzez przygotowanie fizyczne i psychiczne, siłę dotyku i stoicką perspektywę. Mam nadzieję, że te strategie będą miały pozytywny wpływ na Twoje życie seksualne i pomogą Ci stworzyć bardziej satysfakcjonujący związek. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętaj, że seksualność to podróż i powinieneś cieszyć się każdą chwilą tej podróży.